Pożary w całej Europie powodują ogromne szkody i prowadzą do ewakuacji tysięcy ludzi. W Grecji strażacy walczyli o opanowanie pożarów na obrzeżach Patras, trzeciego co do wielkości miasta w kraju. 7 dużych pożarów wymusiło liczne ewakuacje, niszcząc domy i przedsiębiorstwa. Silne wiatry utrudniały gaszenie płomieni na pobliskich wyspach, gdzie władze przygotowywały się do ewakuacji ośrodków turystycznych. Inne poważne pożary płonęły w zachodniej Grecji i na wyspie Chios. W Albanii ogień spalił lasy i domy, zabijając co najmniej jedną osobę. Kilka wiosek ewakuowano, gdy około 30 pożarów zagroziło mieszkańcom i objęło obszary leśne. Do walki z płomieniami zmobilizowano około 1000 strażaków oraz personel wojskowy i lokalnych służb. W Hiszpanii tysiące osób zostały objęte nakazami ewakuacji z powodu pożarów na Półwyspie Iberyjskim. Strażacy w dużej mierze opanowali pożar w okolicach Madrytu, który wybuchł w poniedziałek wieczorem, obejmując ponad 1000 hektarów. Zginął w nim jeden mężczyzna. Aresztowano kilka osób podejrzanych o podpalenia. W Portugalii służby ratunkowe zmagają się z serią pożarów podczas kolejnej fali upałów. Władze określiły jako niepokojące 3 duże pożary w weekend. Około 2000 strażaków walczyło z płomieniami, z czego ponad 700 pracowało nad opanowaniem ognia w Trancoso. Ostrzeżenie przed ekstremalnymi warunkami przedłużono do piątku. We Włoszech strażacy zmagają się z pożarem na Wezuwiuszu płonącym od piątku. Samoloty setki razy zrzucały wodę, aby opanować sytuację. Według unijnej służby Copernicus Europa ociepla się szybciej niż jakikolwiek inny kontynent, a w okresie letnim pożary wybuchają coraz częściej.